Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 25 czerwca. Spotykamy się w Kościerzynie, zagłębiu wczesnego ziemniaka. Jak Państwo widzą, niektórzy już takie ziemniaki mają, a niektórzy dopiero mają ziemniaki, co są w wysokości 15 cm. Dlatego poziom jak gdyby ochrony powinien być tutaj różny. Do tej pory mieliśmy suszę, nie było zagrożenia ani przed zarazą, ani alternariozą ziemniaka. Natomiast w wielu regionach spadł deszcz. I teraz co w pierwszej kolejności? Jeżeli już rośliny zbierają się w rzędach, powinniśmy wykonać zabieg przeciwko zarazie ziemniaka produktem systemicznym. Dlaczego? Ponieważ nie mamy pewności, czy nie ma zarazy ziemniaka w takiej bulwie posadzonej jako sadzeniaku w postaci latentnej, czyli utajonej. I pierwszy zabieg właśnie ma na celu zniszczenie zarazy, która może być w posadzonych bulwach. Następne zabiegi proszę już kierować zarówno przeciwko zarazie, jak i alternariozie ziemniaka, wchodząc produktami wgłębnymi i kontaktowymi. I tutaj Państwu mogę polecić chociażby carial Star, który jest zarówno przeciwko zarazie i alternariozie, a w późniejszych, jeżeli będzie zagrożenie również przeciwko zarazie, można stosować carial Flex i różne mieszaniny z produktami przeciwko właśnie alternariozie ziemniaka. W tym roku wiele poprawek, niektórzy jeszcze nawet walczą z chwastami. I tutaj do zabiegów takich powschodowych, jeżeli jeszcze to jest możliwe, jeżeli ziemniaki mają 15 cm lub nawet troszeczkę większe, polecam wszelkie mieszaniny chociażby z prosulfokarbem, czyli z bokserem. Macie Państwo wiele możliwości zastosowań, również arkadę, gdzie znajduje się i prosulfokarb, i metrybuzyna, i do tego można dodawać rimsulfuron, bentazon i różne inne jeszcze mieszaniny, aby w zależności oczywiście od tego, co pozostało na polu, aby zwalczyć. Coraz więcej na plantacjach zauważane jest także stonki. Nie ma co czekać, trzeba również brać się do roboty i ją zwalczać. A tutaj mogę Państwu polecić chociażby insektycyd Voliam, który zawiera chloratraniliprol i jest bardzo skuteczny przeciwko właśnie stonce ziemniaczanej. Możecie go zastosować nawet 2 razy w sezonie. Życzę udanej ochrony w tym roku i proszę obserwować pogodę. Jeżeli pada dużo deszczu, potrzebna jest odpowiednia ochrona przeciwko i zarazie, i alternariozie. Jeżeli dzisiaj nie ma jeszcze w wielu regionach kraju jakichś większych opadów deszczu, obserwować, jeżeli ziemniaki nie są za wysokie, czyli gdzieś 15-20 cm, można jeszcze poczekać chwilę z pierwszymi zabiegami, aby po prostu one mogły się zregenerować po tej suszy i przystąpić następnie do odpowiedniej ochrony.